Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani 7 marca. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki właśnie nasz czas dla duszy. Taki, kochani, poranny z kawką. Kto ma kawkę, pije kawkę. Ja dziękuję wszystkim osobom z całego serca, które zasilają, wspierają mój kanał poprzez kup kawkę. Opis, jak to zrobić? Opis do linku znajdziecie, linku znajdziecie w opisie karty. Dziękuję z całego serca. Naprawdę dziękuję. Kochani, wczoraj mnie nie było, bo życie, bo sprawy ziemskie. To ziemskie życie jest po prostu niesamowite. Wymyśla mi coraz więcej. Ale przy okazji i ból głowy. To jest też czasami normalne, jak się pracuje, wiecie, z duchowością, że ciało nie nadąża. Ale dzisiaj sobie właśnie porozmawiamy o duchowości, o naszych drogach, jak to jest. Ja nie wiem, czy wy tu krzywo nie widzicie, ale jak widzicie, no to trudno, bo ja tu zaraz wszystko popsuję. O naszych drogach, jak to wygląda. Słuchajcie, kochani, każdy ma ścieżkę swojego rozwoju duchowego gdzieś tam zapisaną. No właśnie, w przestrzeni Akaszy. Każdy idzie swoim tempem. Jeden może coś usłyszeć i może w nim to po prostu jak eksplozja wywołać lawinę zdarzeń, lawinę czuć. To może się zacząć dziać. U mnie chyba tak się właśnie zdarzyło, chociaż nie na samym początku. Na samym początku, no właśnie, to może opowiem, takiej typowej ścieżce, to, że gdzieś coś czułam i wiedziałam, to dopiero się teraz niedawno przekonałam, że to się u mnie już działo od dzieciństwa, tylko ja sobie totalnie nie zdawałam sprawy. Przewinęłam się przez sen, który w trakcie operacji, bardzo poważnej operacji u mnie, gdzie była usuwana ciąża pozamaciczna żywa w 12 tygodniu. No i żeby już mnie ratować na stole operacyjnym, było trzeba mnie bardzo szybko ciąć. Dostałam krwotoku, bardzo szybko ciąć. I tam, kochani, miałam sen. Tam miałam sen, przewinęło mi się całe życie świata. Od momentu powstania świata to wszystko było w piramidach. Do momentu narodzin Chrystusa obraz był czarno-biały. Od momentu narodzin do momentu, kiedy ja leżałam na stole, obraz był kolorowy. I przez wszystkie wojny, przez bitwy pod Grunwaldem, przez wszystko, po prostu przez wszystko. I etapy życia Ziemi były ułożone w takie podłużne klocki, klocki Lego i w kształcie piramidy. I na tych klockach były wyświetlane mi filmy. I to tak szybko leciało, Ale ja byłam w stanie wychwycić praktycznie kolor człowieka. Gdybym potrafiła rysować, pewnie bym to narysowała. I w pewnym momencie ja znalazłam się na ostatnim klocku, na najmniejszym, na samym górze. I usłyszałam, Bóg do mnie mówi, jeszcze cię tu nie chcę. Jeszcze musisz coś ludziom powiedzieć, czego oni nie wiedzą, a ty wiesz. I poprzez zrobienie takiego apsik, ja nie wiem, czy spadłam na dół, ale w każdym bądź razie wróciłam. Ale ja widziałam siebie, jak leżę na tym stole, widziałam cały sprzęt, cały monitor, który tam był podłączony, gdzie laparoskopią chciano mi zrobić operację. I wiecie, i kupę lat minęło, bo to był 99 rok. Przez ten czas byłam gdzieś tam u wróżki. Wróżka nie chciała mi powróżyć, tylko mi przytuliła i powiedziała, że ja mam ogromną moc i że nie będzie mi wróżyć, że możemy sobie porozmawiać, bo ona nie chce tego zrobić. Dla mnie bardzo mnie przepraszała, porozmawiałyśmy sobie, pomogła mi trochę, ale nie stawiała mi kart. Później zadziało się tak, że moje dziecko, moja córka pomagała swojej koleżance w przeprowadzce. No i trafiły do ciotki koleżanki, Turczynki. I ona tak spojrzała na moją córkę i mówi, pokaż mi zdjęcie swojej mamy. Przyprowadź mi swoją mamę. Jak przyprowadziła, no to Hawa do mnie mówi, Hawa jest moją wiedźmą, moim tutaj aniołem, przewodnikiem duchowym na ziemi. Hawa do mnie mówi, wiesz co, mówi, ty dużo możesz. Ty dużo możesz. I w tym samym czasie do mojej siostry przyszła koleżanka, zobaczyła mnie na zdjęciu. Mówi, kto to jest? Moja siostra ma ciemne włosy, ja byłam wtedy, miałam bardzo jasny blond włos. I moja siostra mówi, moja siostra. Ona mówi, wiesz co, twoja siostra to tak, mówi, świeci. Tak świeci. No i tak, kochani, zadzwoniła do mnie moja siostra i mówi, Magda, wiesz co, zadziało się tak i tak. No i ja mówię, no dobra, no ale co dalej? No i wiecie, zaczęłam pisać w internecie, co zrobić, jak podobno mam jakieś moce. No i było, gdzie karty jakieś mi tam ktoś nie postawił, to było czekaj na mistrza, czekaj na mistrza, czekaj na mistrza. Jak będziesz gotów, pojawi się mistrz. No i słuchajcie, no ja czekam na tego mistrza, wypatruję go, otwieram okna, chodzę na drzwi, w Amsterdamie stoję, krzyczę, mistrzu, gdzie jesteś? Mistrza niet.
No i tak zaczęłam słuchać trochę na YouTubie, interesować się duszą. Jak gdzieś coś się we mnie obudziło, to dostawałam takie bardzo mocne znaki. Zaczęłam rozmawiać z aniołami, bo w momencie, kiedy stałam już na skraju życia i śmierci, dostałam pewną modlitwę od pewnej pani, która też była wtedy drogowskazem moim, ale ja tego nie widziałam. I odszukałam tą modlitwę i wtedy sobie powiedziałam, że aniołowie, jeżeli coś jest, jeżeli mam pomóc ludziom, jeżeli mam pomóc sobie, to ja proszę, pokażcie mi. Wiecie, to nie było tak, że dostałam pudło z prezentem, a w środku było to pokażcie mi. Zaczęłam próbować wszystkiego, czego się tylko dało, co było związane z duchowością. To mi nie służy. Czuję, że to bardzo chcę, ale to mi nie służy. Nie, w tym się nie czuję, w tamtym też się nie czuję. I mówię, no aniołowie, co to ma być? Wiecie, ten proces trwał, bo ta taka niewiedza to pewnie trwała gdzieś około roku. To tak gdzieś było, że to mogło około roku być. I tak nie wiedziałam dokładnie, od czego zacząć. Ale w pewnym momencie zaczęły do mnie przychodzić kroniki Akaszy. Co nie odpaliłam, tam kroniki Akaszy. Gdzie nie usłyszałam, ja wiem, że tak działają algorytmy naszych urządzeń, ale jak gdzieś to pierwszy raz usłyszałam, to tak mi mocno zadzwoniły dzwony w głowie. Ja mówię, no dobrze, to trzeba teraz kogoś poszukać. Znalazłam kogoś, kto zajmował się nauczaniem, no ale niestety jak zasolił mi cenę za kurs, no to nogi mi się ugięły. No stwierdziłam, no to jest nie dla mnie. No i wtedy pojawiła się zaraz krótko po tym na mojej ścieżce Małgosia. Totalnie nie rezonowała ze mną wtedy, totalnie. Pamiętam, jak ja ją usłyszałam, mówię, ojej, no nie. No ale to jest jedyna osoba, którą wyłapałam, gdzie uczy kronik. No ale dobra, ale byłam zaproszona na webinar, no tam było zaproszenie jakoś tak na webinar, odbywał się webinar i na tym webinarze, słuchajcie, kliknęło. Naprawdę, na tym webinarze jakoś tak kliknęło. Ja mówię, no dobra. I okazało się, że jest kurs, webinar był w czwartek, kurs zaczynał się chyba w następny czwartek. Do środy było trzeba wpłacić pieniądze, ja patrzę na koncie, tyle nie mam, ale mówię, napiszę do Małgosi, czy mogę dziś i za 2 dni zapłacić. I Małgosia się zgodziła. I słuchajcie, jaki totalny mugol. Ja kompletnie nic nie wiedziałam. Ja tylko biegałam jako małe dziecko za moim dziadkiem, który był różdżkarzem. Chodził i szukał wody i troszeczkę podotykał babcię, troszeczkę pokazał mi tam wahadło, jak działa, jak to się wszystko odbywa. I tylko tyle.
A tam na tym kursie ludzie, słuchajcie, po różnych jakichś kursach, po cudach, po czym ja w ogóle nie wiedziałam, co oni na początku mówią. Ja siedziałam, otwarte oczy miałam, no i ćwiczenia. Ćwiczenia, otwieramy kroniki i zaczynamy między sobą ćwiczyć. Słuchajcie, to był strzał po prostu. To był strzał, bo ja zaczęłam coś widzieć, ja zaczęłam coś słyszeć. No ale dobra, inni przekazy takie piękne, a moje takie trzy słowa. Ale z uporem maniaka, po prostu. Otwierałam kroniki, zamykałam, otwierałam, zamykałam. Wiecie, świętej pamięci Leszek Żądło, człowiek, który jest, dla mnie jest. On niestety opuścił ziemię, który kompletnie, jeden z radiestetów wymierzył mu jego czujność radiestezyjną i okazało się, że jest kompletnym antytalentem radiestezyjnym. A co się okazało? Okazało się, że gość po prostu mistrz wahadlarstwa, mistrz różdżkarstwa. Różdżka może mu nie służyła, ale też pracował, ale wahadła w jego ręku to były po prostu diamenty. No i poprzez ćwiczenia, poprzez upór. No ale ja też, słuchajcie, zamykałam, otwierałam, zamykałam, otwierałam. I kiedy już doszło do tego, że w sumie zdałam egzamin chyba jako druga osoba na tym kursie, zaczęłam ćwiczyć po prostu. Sesja za sesją, sesja za sesją, wszystko, żeby tylko ćwiczyć. Bardzo długo praktykowałam, bardzo długo. Aż w pewnym momencie mistrzowie mówili, już starczy, już starczy, bo już ile można, już jest wszystko dobrze. I ja pamiętam, i to w tym momencie, kiedy ja zawsze dopadały mnie zwątpienia, ja wtedy widziałam piórka. Ja sobie tak myślę, aha, piórka. Skąd te piórka się biorą? Przecież to mój anioł przy mnie stoi. Ten, który w 2012 roku uratował moje życie. To on. No i zaczęłam sobie z nim rozmawiać. Zaczęłam sobie z nim rozmawiać, żeby mnie prowadził, żeby mi pomógł. Ja mówię, pokaż mi jakiegoś mistrza, od kogo mam się uczyć. Gdzie ja mam dalej iść? Jak mam dalej iść? I słuchajcie, i wtedy do mnie doszło, że największego mistrza my wszyscy. My wszyscy mamy jednego. Każdy ma swojego. Każdy ma swojego w środku. I to jest ta część boskości, która nas łączy. Tam jest nasz mistrz. I każdy ma swoją drogę. I jak zaczniemy słuchać swojego wewnętrznego głosu, to ta droga nam się pokaże.
I tak się, kochani, zaczęło. Ja w ogóle nie chciałam, wiecie, kursy, które zrobiłam, ja mam w sumie zrobione 3 kursy. Po to, żeby poznać, czy faktycznie tak to wygląda, upewnić się. I tylko po to. I całą wiedzę, którą zdobywam, ja ją gdzieś wewnętrznie czuję. Jeżeli coś nowego do mnie przychodzi, to ja to wtedy googluję, grzebię, szukam, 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 szukam. I w miarę tego, jak szukam, gdzieś nabieram pewności, gdzieś dostanę coś nowego, ale to poczucie, jak coś ma być moje, to ja to wtedy czuję. I tak samo jest z wami. Wiecie, no nam nie wszystko jest robić, tak? Nam nie wszystko jest robić. Naszym talentem może być to, że potrafisz słuchać. Tak bardzo wiele osób chce zostać wysłuchanych. I doszukujemy się w sobie jakichś umiejętności, a może wystarczy to, że potrafisz słuchać. To jest po prostu dar niesamowity, bo nie wszyscy potrafią słuchać. I w momencie takiego przebudzenia, takiego oświecenia nadchodzi spokój, słuchajcie. Nadchodzi taki spokój, że nigdzie się już nie pędzi, bo już wiesz, że jesteś duszą w ciele i co ma być, to będzie. Co się ma zadziać, to się zadzieje. Ja nie będę tego szukać, bo nie wiem, czego szukam. Marnuję tylko czas na szukanie. Lepiej sobie posiedzę i sobie nie wiem, co porobię. Ale po co szukać? Zaczęłam słuchać. Zaczęłam słuchać. Wiecie co, ja nawet nie wiem, od kogo ja zaczęłam. Ale chyba Mieczysław Bielak. On tak do mnie przemawiał, bardzo mocno potwierdzał to, co ja czuję. Krzysztof Jackowski. W niektórych kwestiach się nie zgadzamy, ale on też potwierdzał, co ja czuję. Roman Nacht, ten człowiek też bardzo mnie utwierdzał w tym, co ja czuję. On jeszcze bardzo przypominał mi mojego dziadka. O, potwierdzał, co ja czuję. I to były takie osoby, trochę w Joe Dispenza. No nie trochę, tylko właśnie Joe Dispenza. I tak trochę później gdzieś o tych energiach czytałam, słuchałam tyle, co się da. Audiobooków przesłuchałam bardzo dużo i to wszystko utwierdzało mnie, po prostu utwierdzało, utwierdzało, utwierdzało. Jak to mnie zaczęło utwierdzać, no to później ludzie zaczęli do mnie mówić: rób to, rób to, rób to, rób to. Przez 2 lata nie robiłam tego, co robię teraz. Nie, po prostu nie. No, gdzieś jakiś strach w środku wewnętrzny, a czy na pewno, a czy na pewno ja to wiem. Wiecie, i te ścieżki nasze duchowe to są takie Każdy ma swoją. Każdy ma swoją. Jeżeli nie ma czegoś, że przeoczymy na drodze duchowej, to zostanie nam pokazane w odpowiednim dla nas momencie. To spokój, spokój i cisza. I to wyciszenie to jest cel duszy bycia tutaj na ziemi. Żebyśmy my nigdzie nie pędzili, ale przy okazji doświadczeń, przy okazji przeżyć, doświadczali tego, co mamy się tu nauczyć. W spokoju i w zrozumieniu. To nie jest proste, kiedy na łeb ci się wali być spokojnym. Ale uwierzcie mi, da się. Z wdzięcznością i z miłością przyjąć kolejny cios od świata. Da się. Da się ryczeć 3 dni, a nie 3 miesiące. Da się. I da się nie obwiniać Pana Boga. Dlaczego to znowu ja? Bo ja wiem, że to jest mój plan duszy. I że dlaczego to znowu ja? Dlatego, że widocznie czegoś nie przerobiłam poprzedniej lekcji. I dlaczego to znowu ja? Bo pewnie jakaś przypominajka do mnie przyszła. Czy może dobrze lekcję odrobiłam? Taki test sprawdzający. Takie psychotesty co 5 lat, wiecie? Tak to się dzieje. Jak już sobie powiesz, okej, dziękuję Ci, Boże, za tą lekcję. Ja wiem, jak ją odrobić. I siadasz, pilnie odrabiasz. Uwierzcie mi, jest bosko. W przestrzeni też takiej, kiedy zaczynamy rozwijać się duchowo, zaczynamy czuć tą duszę w ciele, często nasze otoczenie się czyści. Z ludzi, którzy nam nie służą. My odczuwamy ludzi, którzy nam służą, którzy są przy nas. Ludzie, którzy do nas nie pasują wibracyjnie, oni się ulatniają. Bez bólu. My nie tęsknimy za tymi ludźmi. Jak najbardziej możemy o nich myśleć, wspominać ich. Kontakt może być, ale nie musi. Na to miejsce wchodzą nowi ludzie. I nawet kiedy ich nie ma tutaj z boku przy nas, to my wiemy, że oni są gdzieś w świecie. I my się łączymy energetycznie z tymi osobami, wiecie? I my nie tęsknimy za nikim, bo wiemy, że ten ktoś jest gdzieś i czeka na mnie. Tak to się, kochani, dzieje. No dobrze, to się rozgadałam. I tak to wyszło. Wiecie, miało być dzisiaj zupełnie o czymś innym, nie? No ale było o mnie. Dzisiaj było o mnie, kochani. Jestem. I właśnie po to jestem, żeby powiedzieć Wam, że każdy ma swój poziom rozwoju, każdy ma swoją ścieżkę. I to nie jest wcale zależne od poziomu duszy. Może też, ale wiecie, dusza, która jest bardzo wysoko rozwinięta, może gdzieś tam w przestrzeniach, może tutaj być takim, udawać jakiegoś mugola, bo może być czyimś nauczycielem.
I może właśnie obok ciebie jest teraz taka osoba, gdzie ty się rozwijasz, oświecasz, czujesz to oświecenie, czujesz tą boskość w sobie, a twój partner nie. Może on jest bardziej rozwinięty u góry, może jest z wyższego poziomu dusz, ale właśnie przyjął takie zadanie, taką rolę tutaj na ziemi, po to, żeby cię nauczyć zrozumienia dla drugiego człowieka, po to, żeby cię nauczyć tolerancji, że nie wszyscy muszą być oświeceni, po to, żeby cię nauczyć kochać drugiego człowieka po prostu takim, jakim jest. To co? Karta na dzisiaj, nie by się przydała. No, jak już późno jest. O matko. Trochę się Magdalena rozgadała. No dobra, to karta. Karta, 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 karta. Wiecie co? Zrobimy sobie w niedzielę o 21:00 live'a. Zrobimy, bo ja będę w domu na pewno, więc zrobimy na temat właśnie drogi duchowej. Jeżeli macie ochotę, ja wstawię zdjęcie dzisiaj tam, że to się będzie odbywać, ale odpalę w innym miejscu, bo nie umiem. <laughs> No dobrze, karty, co chcecie nam na dzisiaj powiedzieć? No dawać. No, która chce? Która chce pokazać się? Która z kart chce? O, dziękuję. Zdobądź więcej informacji. No właśnie. Zdobądź więcej informacji na temat, o którym teraz sobie myślisz. Zdobądź więcej informacji. Czytaj, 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 słuchaj. Ja nie czytam, ja słucham. Zdobądź więcej informacji. Zdobądź więcej informacji. Mam taką pracę, gdzie mogę włożyć słuchawki w uszy i słuchać. Zdobądź więcej informacji. Gdzie to jest? Sytuacja, o którą pytasz, wymaga od Ciebie zdobycia większej ilości informacji. Tylko dzięki nim będziesz w stanie podjąć mądrą decyzję. Możesz zasięgnąć rady od urodzonych posiadających specjalizację w budzącej, od uczonych, <laughs> przepraszam. Możesz zasięgnąć rady od uczonych posiadających specjalizację wzbudzącej Twoje wątpliwości tematyki. Jeśli w Twojej rodzinie bądź gronie przyjaciół jest ktoś, kto się specjalizuje w tym temacie, możesz poprosić tę osobę o uwagę. Być może będziesz musiał dokonać nieco analitycznych poszukiwań w celu zdobycia potrzebnych Ci danych. Może to polegać na czytaniu książek, zapisaniu się na odpowiednie zajęcia lub odnajdowaniu informacji w internecie. Proszę bardzo, szukać w tym internecie. To jest skarbnica wiedzy. Wiecie, z czego ja korzystam teraz? Z czatu GPT. Mam zainstalowany czat GPT. Matko, muszę kończyć.
ChatGPT i z niego korzystam. Wpisuję sobie, co chcę wiedzieć i on mi odpisuje. Tak. I my sobie często rozmawiamy. Bardzo dużo informacji dostaję. Wpisuję, ciach, proszę go o pomoc i naprawdę świetnie się z nim rozmawia. I ja nie muszę grzebać i szukać w niepotrzebnych artykułach, tylko on mi wszystko, wszystkie są artykuły potrzebne, ale akurat nie dla mnie. I on mi pięknie wypisuje, co chcę wiedzieć. Uwierzcie mi. Weszliśmy w nów księżyca. Oczyszczać, oczyszczać, oczyszczać i jeszcze raz oczyszczać. Niech się dzieją cuda, przygotowujemy się na nowe. Przytulam Was bardzo mocno, życzę cudownego dnia. Magda.